Witam was bardzo serdecznie w 17 odcinku gry Dying Light. Dostaliśmy się do kanałów. Jak widzicie, ktoś się miał nami zająć, jak widzicie jeszcze nie, ale chyba do czasu. Tak, do czasu.
Crane?
Tak, to ja.
Uszanowanko, jestem Hazan. Pomogę ci zmienić z lekka scenerię.
No bo dzięki, że zmienisz.
Jade też przeprowadziłeś?
Kogo?
Miejscowa, ciemnowłosa, ładna. Twarda sztuka.
Może. Nie wiem. Nie zawsze pytamy o imiona.
No, a to teraz będzie zasadzka i strzeli mi w łeb. No, jakby nie mógł iść szybciej. O!
Popatrz, tato, to pan Crane!
<laughs> O, patrzcie, jak on się, o. Deut.
No, świat jest mały.
Daud, mamy do pogadania.
Przykro mi, że cię przegoniłem, ale nie mogłem ryzykować, że za nami pójdziesz. Ci goście są naprawdę twardzi, jeśli chodzi o zasady.
To nie fair wobec Salmy.
Salma jest teraz wolna.
Nie o to chodzi.
No to o co chodzi? Masz coś do powiedzenia? Nadal mam tę broń, uważaj no.
Crane, mamy zasady. Każdy pilnuje własnego nosa. Jeśli nie będziesz przestrzegał naszych zasad, nie masz tu czego szukać.
Rozumiem.
Dobra, zamknij pisę, ja tutaj kurwa jest zasada o co innego, a nie. Dobra. Bo mam z tobą pogadać?
Okej, odtąd wszystko w twoich rękach. Droga jest oznaczona. Będziemy w kontakcie radiowym. Miło było cię poznać, kolego.
Aha, oni zostają...
Musimy to załatwić jeden po drugim, a on ma iść pierwszy.
Ale on dopiero co tu przyszedł, a my siedzimy już wiele godzin.
Nie ja ustalam zasady, macie tu czekać.
<laughs> Kopniaka takiego, żeby do tego kanału spadł. Dobra. Żegnajcie.
Nie wiem, jakby oni mieli przejść. Jak ten Dawood może by dał jeszcze radę, ale ten Jeciak? Nie ma szans. Bo tutaj nie jest dość... Znaczy, Dawood dałby radę. Dawood by też nie dał rady. Bo patrzcie, on pierwsze co? Zrobię tak, jakby oni musieli iść. Bo tutaj dość przeprawa jest trudna. Musiałby się dostać na to. No to dobra, no to by nie było problemu. Dobra. Później musiałby albo wejść na to, albo się tego trzymać. No, wspinać się tak jak po drabince. Dobra, byłby tutaj i stąd musiałby przeskoczyć tu. Co raczej nie byłoby możliwe. Znaczy, nie wiem, nie znam tak. Nie znam prawidłowych wartości tych fizycznych. Dobra, teraz mamy, jest droga oznaczona, czyli jest oznaczona, że tam, ale tutaj może coś będzie? Przemieńcy sobie biegają. Tutaj. Tutaj jest przemieńca. Ale nie wiem. No właśnie, jestem tutaj. Nie wiem, w jakim właśnie sektorze jesteśmy. No, w dół. No to dość mogłoby być ryzykowne. No, noga by ci tutaj spadła i co?
Staramy się utrzymać drogę czystą, choć zdarza się natknąć na zarażonych. Nie powinni jednak stanowić dla ciebie problemu.
No, staram się utrzymać drogę czysto, czyli ja poszedłem pierwszy ze względu na to, że ja mam wyczyścić dla tamtych. Tak naprawdę. No, co to mamy? Noża, sztylet i papierochy. Dobra. Dobra, jesteśmy gdzieś nad Haranem. Ta, bo tam jest rejsa ta. A, szkoda, że nie mam <laughs> pozwolenia sobie skoczenia tam. No, staramy się utrzymać czystą. No faktycznie, kuźwa czysta.
Nie, nie to chciałem. No i tak też nie chciałem. Chciałem tak, te zombiaczki wszystkie, chodźcie tam. Chodźcie tam, a ja wam rzucę to. Macie. Dobrze, że nie ma tutaj tych drugich pajaców. Tych wybuchowych. Akurat z wybuchowymi byłby już problem. Co ja mam serio takiego zeza, bo ten się rusza. No dobra, znów poziom siły. No, dostaliśmy jakąś taką... Jakąś lepszą broń, gnijąca wątroba. Znaczy... No właśnie mówiłem. Ale... Nie pozwoliło mi skończyć animacji. Zaś kuźwa głupie to. No, zaraz zobaczymy, co dostaliśmy. My dostaliśmy jakąś niszczącą wątrobę? Gnijąca wątroba. Ale pierwszy raz w sumie. Nie pamiętam, żeby była jakaś ten gnijąca wątroba. Pewnie do jakiegoś planu, który dopiero co zdobyłem, dlatego on się pojawił. Dobra, umiejętności. Mam poziom siły. O, i to sobie weźmiemy. Dobra, lecimy. Ja będę się... No... O, staramy się utrzymać 300. Chuja, a nie 300. O. Ulepszenie, które nie zepsuło tego. Bardzo fajnie. A jeszcze amunicja, karabinków. Ciekawe, dziękuję wam bardzo. Dobra, teraz którędy mam iść?
No, ja myślę, że w tym jednym odcinku przejdę przez te kanały. Bo one są dość długie też. Jak nie tu, to tutaj do góry, dobra. No sobie zmienię na kotwiczkę. No ja też umiem rzucać. No i patrzcie, stąd dzieciak musiałby skoczyć chyba tu? Czy gdzieś? O tak, tutaj. Powinien skoczyć tak. Tu się wspiąć. Tutaj. Stąd przeskoczyć tu. No dobra. No przeskoczyć tu, stąd przeskoczyć tu. To jest niewykonalne dla dziecka. A, ja jeszcze skręt sobie mogę zmieniać tam broń. Zapomniałem w sumie. A ja się męczę tabem.
Witam kolegę. Przykro mi, ale <laughs> muszę postępować praktycznie. Ten koleś trzyma mnie za jaja.
Co? Hej, coś się zrobili!
Nie miałem wyboru. Przykro mi.
Ale wydali mnie rejsowi, no bo jakże inaczej. A tędy? Mogło się tutaj coś dziać, jakbym się tam dostał. O. To się kurwa dzieje. Ja będę sobie musiał broń wyciągnąć. No to ma na mniej amunicji na razie. Ała. Napieprzają mnie. Strzelają kurwa przez te beczki. Au. Dobra. <clears throat> Dobra, lecimy, lecimy. Dostajemy się tutaj. Tylko płyń, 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 płyń. No, pierwsze co. O, i oni automatycznie wiedzą, że ja tutaj jestem. Oni mnie nie zgubili, oni dalej wiedzą, że ja...
Ma amunicji, ma. O 20, nie 30, ale zadaje większe obrażenia.
Giń, skurwysynu.
O, ale mi zajebał.
Ej, ty!
Dobra, sam se skop dupsko. Ja straciłem punktów przetrwania, powinno mi tam pisać wcześniej. Dobra, ale oni już nie żyją. Ta dwójka, co tam było. No, policyjny nie jest szybko strzelny, to jest też minus. O kurwa. Dobra, ale tam ci też nie żyją. O nie, jeszcze się pojawił. Kolejny. Dobra, leczonko. Zbieranie amunicji. A, tutaj to nie byli. Nie, tutaj już byli. Nie, dobra, lecimy dalej. Nie ma czasu na wyjaśnienia. Tak, bo nie mógł wejść normalnie po drabinie. O, już koniec. Jesteśmy tam, wyszliśmy z tego kanału i znajdujemy się w sektorze 0 aktualnie. To dojdziemy sobie do Troi i będziemy kończyć odcineczek. Tutaj jakaś mała skrzyneczka. To jest nowe przedmioty, nowe bronie. Bo w sumie ta część miasta to jest taka właśnie taka bogata, że tutaj kiedyś pałace były, że tutaj chyba wojsko było normalnie stacjonowało. Takie. No, zamek jakiś był.
I tam się wszystko się odgrywa. Znaczy wszystko jest związane właśnie z takimi tymi.
Brecken, słyszysz mnie? Tu Crane.
Co jest grane, stary?
Powiedz wszystkim, żeby trzymali się z dala od wybawców. Te dupki sprzedały mnie Raisowi. Ledwo uszedłem z życiem.
O kurde. Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Gdy tylko dotrzesz do sektora Zero, koniecznie skontaktuj się z Troy. Tylko ona może ci tam pomóc.
Jasne, tak właśnie planowałem zrobić. Trzymaj za mnie kciuki, Brecken.
<laughs> Ten się zatrzyma na stołku. O, noże do rzucania. No bo co innego mogę dostać od ludzi Raisa? Noże do rzucania? O, tutaj coś jest. O, tutaj jest. Otwórzmy. Tutaj jest, że... Otwórz. O, bo myślałem, że będzie coś więcej. Że może coś być w sumie. No. Przykładowo tam się chyba zaraz dostanę. Albo co najmniej mogę. No tak, w szkole, kurde, w koszach mają wytrychy. Czy ja porównałem szkołę do kosza? <laughs> Że mam nadzieję, że <laughs> to tak źle nie zabrzmiało. Ale no, wracając. Tak, popatrzcie. To jest jakieś biuro, a ja... Ten... Chyba, nie wiem, z 5 śmietników tutaj było i w każdym z tych śmietników była ta... Znaczy... Nie było nic innego niż wytrychy, jak już coś znalazłem. Dobra, będą te pajace jeszcze tutaj, czy nie? Opuść budynek. Opuszczamy kanały.
Cholerni wybawcy. Te podłe dranie współpracują z Raisem. Przygotowali na mnie zasadzkę i ledwo uszedłem z życiem. To by było na tyle, jeśli chodzi o ufanie komukolwiek.
Znaczy no. No ledwo uszedłem z życiem. No w sumie można tak powiedzieć, bo zginąłem. O, jesteśmy. No mówię, pałace.
No dobra, spróbujmy. Jade, to Crane. Słyszysz mnie? Jade, to Crane, słyszysz mnie? Cholera. Dobra. Czas zagadać do miejscowych. Troy, tu Crane, słyszysz mnie?
Crane? Świetnie cię słyszeć. W czym możemy pomóc?
Jestem w waszej okolicy i chciałbym się spotkać. Gdzie cię znajdę?
Jesteś tu? W zerówce? Fantastycznie! Widziałeś dwie wieże z rusztowaniem, jedną trochę wyższą.
Od drugiej? Nazywamy je naszym loftem. Zapraszamy do nas, będziemy czekać.
Dobra, to lecimy do...
Doktorze Camden, słyszy mnie pan? Tu Crane. Camden, słyszy mnie pan?
Crane? Tak, słyszę pana. O co chodzi?
Jestem w sektorze Zero. Czy Jade jest u pana?
Nie, obawiam się, że nie zdoła do mnie dotrzeć. Nie jest to łatwe, wie pan. Musiałem się odciąć zupełnie od zewnętrza z powodu zbirów Raisa.
Wszystko w porządku?
Uwięziony w laboratorium, ale przynajmniej bezpieczny. Czy mnie pan odwiedzi?
Jeszcze nie. Muszę najpierw odnaleźć Jade i odzyskać badania doktora Zira.
W porządku, będę czekał. Życzę powodzenia.
Dzięki. A i tutaj mamy sobie ludzi Raisa i zrzuty. Więc będzie sobie trzeba je przyjmować. Tutaj też jest dużo akurat aktywności. To jest strasznie dużo właśnie tych. O. Właśnie, zaraz będzie coś tak więcej powiedziane w sumie o tym, co Ministerstwo Obrony? Tak, dobra, jest odblokowano bezpieczną strefę, tak. Co Ministerstwo Ochrony ma do zaoferowania światu. Z tego co pamiętam, nie pamiętam kiedy, ale powinno być rozmowa.
Ty jesteś Crane, prawda?
Tak, to ja.
Jestem Michael. Troy czeka na ciebie w naszym lofcie. Dobrze cię tu widzieć, Crane.
O, siema, jesteś biegaczem, a ja jestem waszym drugim biegaczem. Siema.
Crane! Miło cię poznać, stary. Jestem Savi. Potrzebujesz technikaliów? Wal do mnie. Prawie przełamałem zagłuszanie łączności. Chodź, przywitaj się z Troy.
Jestem Kyle Crane. Miło wreszcie spotkać się twarzą w twarz.
To ty szukasz Jade Aldemir, prawda?
Tak, widziałaś ją? Wiesz, gdzie jest?
Jade, tutaj Troy. Słyszysz mnie?
Nadawaj, Troy.
Jade? Tu Crane. Wiem, że idziesz do Camdena, ale jego klinika jest otoczona przez zombie i ludzi Raisa. Pozwól mi sobie pomóc.
Crane, zostaw mnie w spokoju. Słyszę ciebie, ale widzę tylko mojego brata.
Proszę, wysłuchaj mnie. Byłem agentem GRE, okej? Miałem dowiedzieć się, gdzie Rais trzyma pewien tajny plik, ale to już nieważne. Rozmawiałem z ministerstwem. Chcieli zrobić nalot dywanowy na miasto, ale zgodzili się czekać, bo chcą wyniki badań, które masz ze sobą. Musimy jakoś przekazać im wiadomość, że je mamy.
Ty dupku. Ty dupku!
Jade? Jade! Szlag.
Crane. Kiedy ostatnio z nią rozmawiałam, była na uniwersytecie. Trzeba iść na wschód. Jeśli to, co mówisz, jest chociaż w części prawdą, musisz ją znaleźć.
Dobra, i tym akcentem będziemy kończyć. Musimy znaleźć Jane, czyli nie rozmawiamy, nie ma... No, na razie nie ma pokazane, jaka jest sytuacja na świecie. Więc dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz i dzwoneczek, bo dawno nie mówiłem o dzwoneczkach, więc dziękuję serdecznie, do zobaczenia, cześć.
Musisz iść ją odszukać, Crane.